Zobaczymy tylko, czy uda mi się dostać na podwórko. Kompletna ruina. Witam Was po dłuższej przerwie. Przez jakiś czas nic nie wrzucałem na kanał. Dzisiaj wspólnie zwiedzimy ten oto budynek. Zobaczymy, czy w tej stodole rozpadającej się coś jest ciekawego. No i zapraszam Was na film. Spójrzcie, co od razu znalazłem na starcie. Zeszyt do języka polskiego. 71 rok. Od razu wchodzimy tu. Stodoła. A raczej to, co z niej zostało. Zajrzymy sobie. Tutaj obok widzę jakieś drugie pomieszczenie. I tu mamy jakiś... Przez deski nie widzę. Chyba to jest jakiś chlew albo... Raczej chlew. Czyli chlew, stodoła. Za bardzo nic ciekawego nie ma. Buteleczki. Pokręcę. Tu wyrzucone ciuchy, ale widzę coś, co w tej chwili może mało kto już kojarzy, albo mało, mało kto pamięta. Liczydło. Stare liczydło. Trzeba uważać. Spójrzcie. Przy pomocy tego urządzenia kiedyś rachowano. Sobie zrobię fotkę do tego. Tam widzę na ścianie jakiś obrazek. Chyba Jezus. Halo, halo, dzień dobry, jest tu ktoś?
Powiem wam, że nie wiem, jak to jest, jak znajdują urbexowicze takie fajne, kurcze miejsca, które pokazują na filmach. Ale tutaj coś jest ciekawego. Wiem, co to jest. Kurczę. To zabawka, którą się bawiłem jako mały chłopiec. Jest to tor wyścigowy. Tu w tym miejscu była kierownica. Tutaj jest stacyjka. Kluczyk nawet można wyjąć. Na tym aluminiowym dysku były namalowane drogi i trzeba było jechać tak, żeby nie wpaść żeby przejechać pod mostem, pod tymi mostami tutaj, które widać, a nie wpaść w to. Wytwór Związku Radzieckiego. Spójrzcie po napisach. Za dzieciaka godzinami. Godzinami można było w to jeździć. Takie były manualne konsole. Dzień dobry, jest tu ktoś? Cisza. Wejście na strych. Zaraz tam wejdziemy. No tak, takie, o kurczę, typowe koczowisko albo wysypisko. O Jezu. Dobra, trzeba uważać. Tu jest dziura. I pomału się rozejrzymy. Masa śmieci. A tu jeszcze, zobaczcie, to też ja kojarzę za dzieciaka. Autounia. No teraz to można byłoby takie rakiety wysłać wiadomo gdzie i komu. Chyba czymś takim się bawiłem. Też za malucha. Standardowy kredensik z tamtych lat. Zaraz tu zajrzymy. Kalendarz z Janem Pawłem, 2005 rok. Na ścianie. O tu, tu, tu. Coś tu widać ciekawego, dobra. Plastikowa tabliczka. Wyłączę to na razie. Z napisem Hania. Pusto. Mam nadzieję, że tu kurczę kleszczy nie ma, bo ja zawsze jak gdzieś łażę po tego typu miejscach, to zawsze kurczę kleszczami się. Dobra. Kalendarz 1. Kalendarz lipiec 2002. Straszne pobojowisko. No tak. Tam jest jeszcze jakaś szopa. Dobra, tam się przejdę jeszcze. Łóżko, na które... Pamiątka pierwszej komunii. Dobra, ja to wybluruję, a wam powiem tak. Pamiątka pierwszej komunii.
95 rok. Czyli ktoś tu mieszkał. Paliło się tu chyba jest. Matka Boska. Tu się uratowało, chyba coś zostało zdjęte. Zdjęty jakiś obrazek. Dobra, co jest tu? Tutaj mamy instrukcja obsługi i serwisu zasilacza stabilizowanego. O, jaki grubaśny długopis. Gąbka jakaś. No dobra. Nie ma co tu grzebać się. Piec. Nie no, fajczyło się tu. Ściany są okopcone. Tu jakaś fototapeta była, ale nawet nie widać, co to było. Góra. Idziemy na górę. Opa. Kurczę, jak tu wszystko zawalone. 96 rok. Przygody. Komiks. Nie znam tej gazetki. Plastyka. 90. Brawo. To pamiętam te gazety. Kiedyś nie było internetu, to się, kurczę, człowiek dowiadywał różnych rzeczy. To taki pudelek, tylko że na papierze. Jest to jakiś rok, październik. 31, 14 października, 9-8 chyba.
Opowiadania dla dzieci. No dobra, to tyle. Jakaś księga pamiątkowa. O, a to jest coś ciekawego. To jest coś ciekawego. I tu sobie zaraz zrobię fotkę. Tutaj na górze mam jakieś ciekawe rzeczy. Jakaś książka Obrzeże nad przepaścią. Nic mi to nie mówi. Ale tu jest dosyć ciekawa księga. Księga pamiątkowa. To się zabluruje. Księga pamiątkowa. Jakaś dziewczynka. Nie, no to jest świadectwo tego, że ktoś tutaj mieszkał. Ile osób się wpisało? Też pamiętam coś takiego, znaczy takiej grawerowanej to nie miałem, ale za dzieciaka też się coś takiego robiło. Księgi pamiątkowe się prowadziło. Wpisywali się koledzy, koleżanki z klasy i nie tylko. O, przełożę to na bok, żeby się nie uszkodziło. Szkoda podeptać. Wózek dziecięcy, taki stary. Trochę jakichś różnych szmat. Ten wózek to bym chciał zobaczyć, ale jakieś misie. No, ktoś tu mieszkał. Mieszkał, ale tak jak widać było na dole. Niestety ów budynek zajął się ogniem i tak by to wyglądało. I żyjąca tu rodzina się musiała stąd wyprowadzić. Ogólnopolski informator noclegowy, kurier sportowy. Jest tu jakiś rocznik tej gazetki? Współczesna z 88 roku. Stara gazeta. No, coś co tutaj jest następna. Pamiątka pierwszej komunii. 92 rok. I teraz coś, co dla jednych jest wysypiskiem, dla innych było domem. W tym pomieszczeniu byłem. Tutaj jest wejście też jeszcze jakieś. Dzień dobry, jest tu ktoś?
Tak jak z tamtej strony, masę rzeczy. Tu jest jakiś oddzielny jakby pokój. Pingwinek jaki. No niepozorny domek. Próbuję się tu wcisnąć. A, jest jakiś kredensik. Spójrzcie. Masa rzeczy. Niepozorny domek. Tu muszelka jakaś. Coś w szafkach. Nawet nie da się tej otworzyć. Kaseta magnetofonowa. A tu, o, to się dało. Jakieś tam szklanki i podstawki. Zobaczmy. Tu to popłochło wszystko, ale uwaga. Nie. Okej. Tu to wszystko odstaje. Także no, nie będziemy się z tym siłować. Humberto. Jakieś chyba płyty. Jakieś... Co to jest? O. Cyrk. Dobra, foteczka zrobiona. Jedziemy dalej. Da się przycisnąć tam dalej, żeby zobaczyć, czy coś jest ciekawego, czy nie. Nie, tu już wszystko po prostu pozasypywane. Zdjęcie ślubne. A zdjęcie ślubne to ja zrobię zdjęcie. Ślubny obraz. Portret właściwie. Ludzi, którzy tu mieszkali. Tu następny obrazek. Wbrew takim pozorom jak na miejsce takie jak to. Sporo tutaj jest, albo było, różnej maści obrazków. Dobra. Gdzie się dało, tam się weszło. Dalej. Dużo pustych butelek. Jest tam jeszcze jedno miejsce. I tu już chyba nic nie będzie ciekawego. A to co to? Jest jednak coś ciekawego. Jakieś karty.
Nie wiem, dlaczego to. Stan, dochód, przychód. Jakieś... O, znaki drogowe. Ograniczenie do 50. Ale to, co to jest to? Uwaga, uwaga. To wyjmował. Co to jest? Neptun M156B. Przycisk do włączenia, głośność, kontrast i chyba jasność wyświetlacza. Nie wiem, gdzie tu można było podpiąć. Pewnie tutaj wtyki były, tak, widać było. Był już trochę rozbierane. Okej. Czyli to wszystko. Co tu jest? Nic więcej tu ciekawego nie znajdę. Ale właśnie ja próbuję się stąd wydostać. No i będę się z wami żegnał. Dawno nic nie nagrywałem. Tak na dobrą sprawę to wpada pierwszy film a po 2 miesiącach. Jakoś tak. Mam nadzieję, że wam się podobało. A ja jestem lokalny eksplorator i zwiedzam takie miejsce jak to.